Cześć, ja nazywam się oczywiście KMX i witam was w drugim odcinku z gry Party Hard. Dzisiaj kontynuujemy nasz wątek fabularny. No i dzisiaj zajmiemy się naszą drugą mapą. Jak widzicie, mam odblokowane postacie. O, mamy ninja, bo tutaj jak już mówiłem, że ukończyłem grę. Na początku mieliśmy tylko jego. Potem odblokowałem właśnie tego, który mam już jakby 2 minuty, żeby wszystkich zabić albo wybuchnąć, co ciekawe. Ten odblokowałem nie wiem po czym, jak powtarzałem sobie poziomy. On jest tylko, że może wyeliminować dużo osób, lecz nie może chować. To jest najgorsze. Policjant jest po ukończeniu wątku fabularnego, czyli wszystkie te 12 poziomów, a ninja jest za to, że kiedy wszystkich wyeliminujemy po cichu. Lecz my lecimy głównie z wątkiem fabularnym i wybierzemy to oczywiście tą postać, którą dobrze znamy. No i co? No i teraz lecimy z drugą planszą. Jak mówiłem, że każdy odcinek będzie co jedna plansza. I tutaj już nie będę robił tutaj jakby już po cichu. Mogę już oczywiście wszystkich pięknie zabijać, ale najpierw chciałem tak żeby było pięknie. Żeby najpierw co? Otworzę sobie garaż, samochód. No i pierwsze ofiary, jak widać, przyjęły się. Jak widać już, o, kolejni nie żyją doskonale. Tutaj co mamy? Bombę. O, jak miło. O, widać, że już ktoś nie żyje. Tak miło. Tak naprawdę my się już cieszymy, że jak ktoś już nie żyje, to już jest miło. Że ktoś zrobi za nas robotę. Oj, nie mogę się pozbywać ciała. Oj, niedobrze. Pokrzyżujemy trochę planów. O, idźmy stąd, doskonale. Dobrze, pozbywamy się ciała idealnie. No i co? I co jeszcze możemy tutaj zrobić? Zabić, zatruć się, spalić, co, jeszcze coś tam jest. My mamy oczywiście bombę. Bomba co robi? Oczywiście wybuchnie i oraz przyjdą bardzo fajni przyjaciele, antyterroryści. Proszę, antyterroryści przyjechali. No i wiecie, co to będzie znaczyć. I teraz antyterroryści idą wszystkich skopać tak naprawdę. I tutaj najpierw te ofiary sprawdzają, ten tutaj, ten tu. I tak będzie dopiero, kiedy oni stąd nie pójdą, a wtedy będą... O, patrzcie, ten leżał, sobie stał, a ten co skopał. O, to się odczep ode mnie, co? Ty się zajmij kimś innym niż mną. Ja tutaj nic nie robię. O, już sobie pojechali szczęśliwi ludzie.
Więc tak, mogę jego wyeliminować. Problem tu, że ktoś może zauważyć, więc najlepiej wyeliminować tą osobę dopiero kiedy nikt nie patrzy. Jak teraz. No i pięknie wyeliminowany. I nic nie trzeba było już zrobić. Oczywiście niszczymy motocykl. Tego oczywiście tutaj pana niszczymy. Oczywiście kolejne ofiary, bo zjadły coś dobrego. O, nawet niedźwiedź jest. O! Nie zauważyłem, że jest tutaj nawet niedźwiedź. A to ciekawe. Bo z tego co pamiętam, że na podstawce tego jak było, nie było żadnego misia, a teraz jest. W bonusach był taki niedźwiedź właśnie. Okej, przyjechał bardzo miły koleś. Aha. To było śmieszne moim zdaniem. On chciał go zabić, ale nie, dostał skopa. I tyle. I w zasadzie to tyle. Dostał kopa i nie żyje. Okej. Powiem szczerze, to było dziwne. Nie powiem. Pan policjant co? Pan policjant już nic. Ściszę sobie muzykę, bo nie wiem, czy prawa autorskie. Nikogo nie obchodzi, że niedźwiedź. Tam pani tutaj po prawej stronie to widać, że robi coś niefajnego z tym panem. Trzeba ich stąd wygonić. A co tu wy robiliście, co? Co z tego, że niedźwiedź nieżywy, kompan radosny, nie żyje, to go pan No, ledwo, ledwo, ale się udało znaleźć. Dobra, kolejne ciało schowane. Dobra, tego chciałem wyeliminować już od razu. Tego lepiej już nie zabijać, bo idzie tamten. Nie wiem, kto teraz może tu przyjść. Nawet nie wiem, czy on się wystrzemnął, czy nie. Ja już wolę chować tutaj ciało. No tutaj też jest dobrze chować ciało pięknie. Oczywiście on tylko co? On zobaczy, schować ciało i w zasadzie tylko tyle i tyle zrobi. Tego bym jeszcze zostawił, bo nie wiem, czy zdąży tutaj. No oczywiście mógłbym, ale wiadomo, że mógłby ktoś tutaj zaraz przyjść i nie byłoby miłe. Nie mogę już do nikogo zadzwonić? Nie mogę. A szkoda. Okej, chowamy ciało. Nikt nie zauważy. Myślałem, że Kennel tu przyjdzie. Byłbym szczęśliwy. Jednak nie przyszedł. Może teraz? Nie. Nigdy Wiem, kiedy kto tu może przyjść. A jak ktoś tu przyjdzie, chciałbym, żeby od razu zginął. I od razu zostanie schowany. No dobra. Kto następny chce zginąć? No tamci nie ruszą się. Tam ci piękni młodzi się bawią doskonale. A ja oczywiście schowam ciało. Ja to nie chowam, tylko daję tu. Oczywiście ktoś zauważy już to, więc tak naprawdę ja się nie dziwię. Oczywiście znów policja przyjdzie, zobaczy i sobie stąd pójdzie. A co ma innego do roboty tak naprawdę? Proszę bardzo. Proszę bardzo. Ten w ogóle nie pomyślał, że nie wolno tutaj przychodzić, ale on chciał zginąć, to chciał zginąć, nie mój interes. Nic się nie zarobisz. Już dziękuję. Czyli tamci, którzy się pięknie kochali, zginęli. Bardzo dobrze. No i cóż. Tamten kelner jest idealny do zdjęcia. Oczywiście wyeliminowany tak zwany. Patrzcie, ten sobie poszedł spać. A ja się przejdę tą stroną i schowam go jakby nic. Oczywiście jak mogę, ale oczywiście, że mogę, chowamy ciało. No i cóż, zostało tylko 8. To będzie szybki odcinek, dlatego że już to grałem i ja wiem co i jak. Chociaż ja pamiętam, w podstawce były takie trzy poziomy, które bardzo na początku były trudne. Jeden był najgorszy, który dobrze pamiętam, ale to dopiero później. Oczywiście tu chowamy ciało. Jak już możemy posprzątać, to sprzątajmy. Oczywiście bierzemy ciało i chowamy. Oczywiście jak najszybciej trzeba schować. Ale oczywiście na luzie schowamy tak naprawdę, więc dla nas to jest tak naprawdę nic. No i co, lecimy oczywiście dalej. Nie wiem teraz, no dobra, trochę muzyki może być, ale nie chcę praw autorskich dostać. Mam nadzieję, że nie dostanę, ale to zobaczymy, dlatego tak ściszam. Dobrze, ci dwaj chętnie muszą sobie stąd pójść. No, doskonale. Ty sobie możesz stąd pójść.
Nie, oczywiście ona nie wie, że jej kompan nie żyje doskonale. Kogo to interesuje? Ta pani chętnie dostanie nożyczek. Nie oddalaj się tam, no ej, no nie bądź tak. No. Tamten jest daleko, to ja już go wyeliminuję. Żeby nie mieć potem pretensji, że ja go nie załatwiłem i go schowamy. Dlaczego by nie? Mamy czas, mamy czas. Czas tutaj. Ile to zrobimy, to ile to zrobimy. O, widać. <laughs> Widzimy rycerza z barankiem. Fajne, śmieszne. Uwaga! Uuu, nie wygrał z policjantem. Jak widać, z policjantem nie wygrasz. A jak wygrasz, to masz farta. Dobra. To już tam ci wyeliminowani, tylko ci dwa. <laughs> Może zatańczymy. Jak nikt się nie zainteresuje, to się ucieszę. Dobra, zdążyłem. No i proszę bardzo, wykonana misja. Łatwo i przyjemna, nie ciężka, to jest tak naprawdę łatwa misja. Jak dla mnie, dla innych to może być bardzo ciężka. Ale wyeliminowani zostali w 9 minut i 43 sekund. A teraz będzie mała cutscenka.
They took me off the case after what happened with Katie. But let's just say I was keeping up to speed by other means. Once the ranch massacre happened, my colleagues were more than happy to unofficially keep me informed. It seemed obvious to me that this was just the beginning, and I had Las Vegas down as one of the contenders for the next attack. Of course, the problem is that Las Vegas is one hell of a landmass to keep a watchful eye over. The kicker is that he was spotted leaving the scene on a shuttle bus. A goddamn bus! So you're saying the perpetrator was calm even after what he'd just done? I'm saying this guy was a fucking psycho. Please, Mr. West, try to stay professional. <laughs> You're a funny guy. Either way, I still don't know how he evaded the entire police force descending down on him. It was like the devil was on his side.
No dobra, jak słyszeliśmy, mamy iść do Las Vegas. Ale to będzie oczywiście w następnym odcinku. Dzisiaj odcinek Zginiesz pierwszy. No bo niektóre misje mogą być Ale jedna misja będzie taka krótka, że na pewno chyba nie zrobię takiego odcinka, ale to jeszcze zobaczymy, jak mi wyjdzie i co. Tymczasem kończymy ten odcinek. Trzymajcie się, no i cześć, bye bye.